Cześć! Dzisiejszym tematem lekcji jest prawo stałości składu związku chemicznego. Na samym początku przeczytamy sobie jego definicję. I to prawo stałości składu związku chemicznego mówi nam o tym, że w każdym związku chemicznym stosunek mas pierwiastków jest stały i charakterystyczny dla danego związku chemicznego. Teraz o co tu chodzi? Najłatwiej będzie to wyjaśnić oczywiście na konkretnych przykładach, więc mamy tutaj pierwszy przykład. Mamy podać stosunek mas pierwiastków C O dwa. C O dwa to jest dwutlenek węgla i widzimy, że składa się on z dwóch pierwiastków. Pierwszy z nich to jest C, drugi z nich to jest tlen. Czyli mamy węgiel oraz tlen. Węgla, za węglem tutaj w tym miejscu żadna liczba nie stoi, co mówi nam o tym, że mamy jeden węgiel. Natomiast za tlenem stoi dwójeczka, co znaczy, że mamy dwa tleny. Jeżeli mamy podać z treści zadania stosunek mas pierwiastków w C O dwa, to musimy najpierw określić masę, stosunek czego do czego my będziemy podawać. I są w przypadku C O dwa dwie możliwości. Albo podamy stosunek masy węgla do masy tlenu i stosunek zapisujemy w postaci ułamka, albo podamy stosunek masy tlenu do masy węgla, czyli jakby na odwrót. Czasami w treści zadania jest ściśle określone, że proszę podać stosunek masy węgla do masy tlenu, wtedy musimy odgórnie zapisać coś takiego. Natomiast jeżeli w zadaniu nie ma napisane stosunek czego do czego należy podać, to wy jesteście zobowiązani poinformować jakby nauczyciela stosunek masy czego do czego będziecie podawać. Ja zrobię tutaj dwa przykłady, pokażę Wam, że jedno wynika z drugiego. Teraz o co tutaj w tym chodzi? Mówiliśmy sobie, że w każdym związku stosunek mas pierwiastków jest stały. I teraz my wiemy, że masę każdego pierwiastka jesteśmy w stanie odczytać z układu okresowego. I teraz jeżeli sobie podstawimy do tego stosunku masowego, który tutaj napisałam, masę węgla i masę tlenu, to otrzymamy stosunek masowy C do O w C O dwa. Teraz, żeby poznać masę węgla, po raz kolejny trzeba sobie spojrzeć na układ okresowy pierwiastków. Węgiel znajduje się w tym miejscu i waży on dwanaście unitów. Więc sobie zapiszmy, że mamy dwanaście unitów. I tutaj mamy węgiel. Węgiel mieliśmy w C O dwa jeden, więc masę podajemy tylko jednego węgla, dwanaście unitów, sprawa jest prosta. Natomiast musimy podać również masę tlenu. Widzimy tutaj z, ze wzoru, że mamy dwa tleny. Każdy z tych tlenów waży szesnaście unitów, to wiemy z układu okresowego, więc musimy zrobić szesnaście razy dwa unity. szesnaście to jest masa jednego tlenu, a dwa to jest dwa, bo my w tym związku mamy dwa tleny. No i co dalej należy zrobić? No musimy wymnożyć, tak jak dalej w matematyce to robimy. dwanaście pozostaje bez zmian. dwa razy szesnaście unitów jesteśmy w stanie pomnożyć, to będą trzydzieści dwa unity. Mamy ułamek. I tak jak w matematyce, jeżeli da się ten ułamek skrócić, to skracamy go jak najbardziej się tylko da.
No już widzimy, że unity nam się tutaj skrócą, zostaje nam dwanaście trzydziestych drugich. Spróbujmy najpierw skrócić to przez dwa, tak jak zawsze najłatwiej. Jeżeli nie wiecie, przez jaką największą liczbę można to skrócić, skracamy od razu przez dwa i nie ma problemu. dwanaście przez dwa to jest sześć, trzydzieści dwa przez dwa to jest szesnaście. I to dalej oczywiście można też przez dwa skrócić, zostaje nam sześć przez dwa trzy, szesnaście przez dwa osiem. I uwaga, stosunek masy węgla do masy tlenu w C O dwa wynosi trzy ósme. To znaczy, że ten stosunek, który nam tutaj powstał, jest charakterystyczny dla, dla danego związku. I o co tutaj chodzi? Jeżeli mamy stosunek, może niżej napiszę, stosunek węgla do tlenu wynosi nam trzy ósme, bo to sobie obliczyliśmy, to znaczy, że żeby powstał nam C O dwa, musimy wziąć trzy objętości węgla i osiem objętości tlenu, żeby powstała nam konkretna ilość tego C O dwa. Jeżeli weźmiemy inny stosunek, no to nam niestety to nie wyjdzie. E, tak, prawo stałości składu związku chemicznego ma zastosowanie w życiu codziennym. Mamy w przepisie na ciasto, że musimy wziąć dwa jajka, dwie szklanki, nie wiem, mąki, jedną szklankę cukru i tak dalej, i tak dalej oczywiście. No i powstaje nam z tego jedno ciasto, powiedzmy. Jeżeli chcemy zrobić dwa ciasta, no to musimy wziąć dwa razy więcej jajek, dwa razy więcej mąki, jedną szklankę, dwa razy więcej cukru. No ale teraz co by się stało, gdybyśmy wzięli dwa jajka, trzy szklanki mąki i jedną szklankę cukru do ciasta? Mimo że w przepisie było w ten sposób. No prawdopodobnie ciasto by nam w ogóle nie wyszło, bo byłoby zbyt y, gęste i trzeba by było dodać prawdopodobnie do niego jajka albo jakieś mleko, żeby to rozrzedzić. I o tym mówi nam prawo stałości związku chemicznego, że my musimy wziąć konkretnie trzy objętości węgla i osiem objętości tlenu, żeby powstało nam C O dwa. Objętości mogą być różne, mogą to być na przykład trzy gramy węgla, dodamy do tego osiem gramów tlenu, no i powstanie nam trzy plus osiem to jest jedenaście gramów C O dwa. Ale możemy oczywiście wziąć więcej tego, możemy podwoić wszystko, wziąć sześć gram węgla, szesnaście gram tlenu, no i powstanie nam ile? dwadzieścia jeden gramów C O dwa, dwadzieścia dwa gramy C O dwa. Tak? Jeżeli wzięlibyśmy któregoś y, składnika więcej, na przykład cztery gramy węgla i osiem gramów tlenu, to prawdopodobnie, a raczej jest to pewne, że cały węgiel nam nie przereaguje. Przereaguje nam tylko to, co jest ściśle określone z prawa stałości składu. Czyli przereagują nam trzy gramy węgla, osiem gramów tlenu, bo to wynika tutaj z tego, powstanie nam jedenaście gramów C O dwa i oprócz tego gdzieś tam powstanie nam ten jeden gram węgla, który po prostu nie przereaguje, tak? Bo nie będzie wystarczającej ilości tlenu, żeby węgiel przereagował. I o to chodzi tutaj w tym całym prawie stałości składu związku chemicznego. Dobra, podałam Wam stosunek masy węgla do masy tlenu w C O dwa i on wyniósł trzy ósme, a teraz chciałabym na odwrót. I co tutaj trzeba zrobić? Oczywiście możemy to liczyć tak, jak tutaj liczyliśmy, A możemy od razu, jeżeli mamy już wyliczony stosunek węgla do tlenu, po prostu odwrócić ułamek. I to będzie osiem trzecich, tak? Jeżeli odwracamy ten ułamek miejscami, to ten drugi też trzeba odwrócić miejscami. Więc stosunek masy tlenu do masy węgla w C O dwa wynosi osiem trzecich. Teraz mamy kolejny przykład. Polecenie brzmi: y, oblicz stosunek masowy pierwiastków A L dwa O trzy oraz N dwa O pięć. Zajmijmy się najpierw tym. No i najpierw musimy przedstawić Pani, bo w zadaniu, w treści zada-, zadania nie było podane stosunek czego do czego musimy podać. Więc najpierw musimy sobie zastanowić się stosunek czego do czego my chcemy podać. Ja wybiorę stosunek A L do, stosu-, do stosunku tlenu i pod spodem zrobię też na odwrót przy okazji, jak już jedno będę miała wyliczone, to co mi szkodzi. Teraz zastanówmy się, z jakich, y, z ilu atomów jest zbudowany ten cały związek. Widzimy, że mamy dwa gliny, dwa A L, bo glin to jest A L, oraz trzy tleny. Dobra, robimy kreskę ułamkową. Pod masę glinu, no musimy wstawić tą masę glinu. Patrzymy na nasz układ okresowy i widzimy, że glin waży dwadzieścia siedem unitów. Ale ile my mamy tutaj tych glinów? No dwa, więc musimy tą masę pomnożyć razy dwa. Teraz widzimy, że mamy trzy tleny, dlatego piszemy trzy i każdy z tych tlenów wa-, waży szesnaście unitów. Mamy gotową, gotowy zapis matematyczny, teraz trzeba to tylko oczywiście policzyć. No to weź dwa razy dwadzieścia siedem to są pięćdziesiąt cztery unity, natomiast trzy razy szesnaście to jest czterdzieści osiem unitów. No i oczywiście, jeżeli możemy, skracamy, y, ten ułamek. Najpierw może przez dwa, pięćdziesiąt cztery przez dwa to jest dwadzieścia siedem unitów, czterdzieści osiem przez dwa to jest dwadzieścia cztery unity. Dobra, to jeżeli wiemy, że stosunek masy glinu do masy tlenu w A L dwa O trzy wynosi dwadzieścia siedem dwudziestych czwartych, bo unity też nam się oczywiście skrócą, to możemy na tej podstawie napisać, że stosunek masy tlenu do masy glinu wynosi dwadzieścia cztery dwudziestych siódmych, bo na odwrót, prawda? Dobra, teraz mamy N dwa O pięć i znowu muszę Was poinformować stosunek masy czego do czego chciałabym, żebyście mi podali. Ja sobie wybiorę stosunek masy azotu do masy tlenu. Tym razem podam Wam tylko jeden stosunek masowy i zastanówmy się teraz, ile mamy azotu, ile mamy tlenu. Mamy dwa azoty, bo przy azocie stoi dwójka, co znaczy, że mamy dwa azoty, przy tlenie stoi piątka, więc mamy pięć tlenów. Dobrze, i pod masę azotu wstawiamy masę azotu. Patrzymy na układ okresowy. Widzimy, że azot waży czternaście unitów, no ale my mamy dwa te azoty, więc robimy dwa razy czternaście unitów. Teraz widzimy, że mamy tleny. Z poprzednich zadań wiemy, że one ważą szesnaście unitów. Mamy pięć tych tlenów, każdy z nich waży waży szesnaście unitów. No i znowu mamy zapis matematyczny i możemy sobie pomnożyć. dwa razy czternaście to jest dwadzieścia osiem unitów, natomiast pięć razy szesnaście to jest osiemdziesiąt unitów. Unity się skracają, zostaje nam dwadzieścia osiem osiemdziesiątych i oczywiście jeżeli można skrócić ułamek, to, to skracamy. Skrócimy sobie najpierw to przez dwa, tu nam zostanie o czterdzieści, bo osiemdziesiąt przez dwa daje nam czterdzieści, dwadzieścia osiem przez dwa daje nam czternaście, to można dalej skrócić przez dwa, czternaście przez dwa to będzie siedem, czterdzieści przez dwa to będzie dwadzieścia. Dobra, czyli widzimy, że stosunek masy azotu do masy tlenu w N dwa O pięć wynosi siedem dwudziestych. No i w ten sam sposób możemy zapisać, że stosunek masy tlenu do masy azotu, czyli na odwrót, wynosi dwadzieścia siódmych. I o to chodzi w tym całym prawie stałości składu związku chemicznego. Jest to bardzo banalne prawo i myślę, że nie będzie z nim więcej problemów. W kolejnym filmie dowiecie się, jak obliczać skład procentowy. Jest to ściśle związane z tym tematem prawa stałości składu związku chemicznego. Jest to również prost-, proste, więc zapraszam do oglądania kolejnego filmu, który pojawi się prawdopodobnie już dzisiaj.